Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Hubert Miściwojewski. Nie wiem, tracimy ostrość, ale jest git, a ze mną Jan Ciepłowski.
Siemano wszystkim i pozdrawiam wszystkich. <laughs>
Janek, rywal twój jest doświadczonym rywalem. Ile on ma pojedynków? Dwa chyba.
Ma 1-1 z tego co wiem.
1-1. No to dwa pojedynki, no to o dwa <laughs> więcej od ciebie.
No jeden więcej ode mnie.
O jeden więcej od ciebie, przepraszam bardzo.
Tak.
O jeden więcej od ciebie. Powiedz mi, ci Gruzini są ciężkimi na ogół rywalami. Nie bałeś się brać tak rywala z takiego obszaru, tak jakby ten zakątku ziemi na drugi pojedynek zawodowy?
No wiesz, no jak chcę być topem, to się muszę bić z tymi, kogo mi dają i z tymi dobrymi, tak? No jeżeli Filip powiedział, że jest on i był jeszcze jedna osoba była, no ale nie Polak, tylko po prostu on był z zaprzyjaźnionego klubu i tak nie wypada się bić z kimś, wiesz, z tego klubu.
Polak czy nie? Okej, jasne.
Dlatego wzięliśmy Jansuga.
A czy wiesz, czemu pytam? Bo dużo ludzi podchodzi tak bardzo zachowawczo do prowadzenia swojej kariery, a z tego co wiem, to ty jesteś świrem pod względem podejmowania wyzwań.
Wiesz, ja też podchodzę tak zachowawczo, ale nie będę odmawiał walki. Jeżeli jest Gruzin, to się bije z Gruzinem, wiesz. No przecież to, że jest Gruzin, to nie znaczy, że on jest nie do pokonania albo jakaś wielka bestia, wiesz. No, wiem, na co mnie stać i po prostu jutro zobaczymy, kto jest lepszy.
Waga, powiedz mi, jak przebiegł ci proces bijania wagi? Jesteśmy po oficjalnej ceremonii ważenia, więc to podstawowe pytanie.
No bardzo dobrze czuję się, już jestem naładowany. Dzisiaj była rano wanna i jedna leżanka. W sumie waga schodziła dobrze, tu dziękuję Dawidowi Szerychowi, mojemu dietetykowi, Bartkowi Koperze, bo był ze mną przy tym całym procesie dzisiaj i ogólnie zawsze jest od początku do końca przygotowań. Mega dziękuję mu. Jest okej.
Jak nastawienie przed jutrem? Zupełnie inne niż ostatnio, niż jak walczyłeś na ostatniej armii, czy coś tam jest zmienione?
Powiem Ci, że na ostatniej walce chyba troszeczkę bardziej się stresowałem na tamtej, no bo to był debiut mój, wiesz, tak kamery, ale jak weszłem do oktagonu, to od razu mi to minęło. No, teraz wchodzę, będzie bardzo duże wsparcie ode mnie, teraz naprawdę...
Właśnie widziałem, że śmiałeś kibiców.
Dzisiaj to było garstka tego, co będzie. Jutro będzie 150 osób, więc to jest...
150 osób będzie ciebie?
Tak, 150 osób, więc to naprawdę sporo.
A, no to słuchajcie, tutaj jest dobra informacja dla organizatorów. Ten gościu sprzedaje bilety.
Sprzedaję bardzo dużo biletów ogólnie. Ostatnio były te bilety droższe, ale też było sporo osób. No a dzisiaj, a jutro będzie naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dużo osób.
To ile tutaj jest pula osób, skoro ty sam sprzedajesz 150?
Nie wiem, tu chyba jest 400 biletów ogólnie, czy 500. <laughs>
No to wiemy, za kim będzie pół hali.
Dziękuję oczywiście moim przyjaciołom i kolegom, koleżankom za wsparcie i zrobię to dla was jutro i moja ręka będzie ku górze.
No, szacun, szacun ogólnie za to. Ostatnie słowa, zachęć kibiców do pojedynku, do walki, żeby obejrzeli właśnie twój pojedynek. Czemu warto obejrzeć twoją walkę?
Bo w mojej walce nie ma nudów. Ostatnio chyba to widzieliście, że cały czas coś się dzieje, są łokcie, kolana, kopnięcia, wszystko. No tak jak powinno wyglądać MMA, nie ma zamulania, tak?
Nie ma zamulania, czekamy na te fajerwerki jutro w oktagonie. Trzymaj się, do zobaczenia.
Jasne. Dziękuję, pozdrawiam wszystkich. Siemano.
Siema.